Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy ujawniła skandal korupcyjny, w który zamieszani są pracownicy Ministerstwa Obrony oraz przedstawiciele ukraińskiej firmy zbrojeniowej. Śledztwo dotyczy przywłaszczenia około 1,5 miliarda hrywien, środków przeznaczonych z budżetu państwa na zakup amunicji dla armii ukraińskiej. W sierpniu 2022 roku doszło do zawarcia umowy na dostawę amunicji między Ministerstwem Obrony a dostawcą firmą Lwiwski Arsenał. Po przelaniu pełnej kwoty przez resort, przedsiębiorstwo przekazało część środków na konto zagranicznego podmiotu, który miał dostarczyć Ukrainie amunicję. Jednakże firma nie dostarczyła ani jednego pocisku, a otrzymane fundusze zostały przekierowane na konta powiązanej struktury na Bałkanach. Pozostała część środków pozostała na kontach ukraińskiej firmy w banku w Kijowie. Środki finansowe miały być wykorzystane na zakup 100 tysięcy sztuk amunicji moździerzowej, mającej wesprzeć ukraińską armię. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy przekazała, że 5 osób zamieszanych w proceder zostało poinformowanych o możliwości popełnienia przestępstwa. Jedna z tych osób została zatrzymana podczas próby opuszczenia terytorium Ukrainy. Osobom tym grozi do 12 lat pozbawienia wolności oraz konfiskata majątku. Skradzione pieniądze zostały zabezpieczone przez ukraińskie służby i mają zostać zwrócone do budżetu państwa. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy kontynuuje działania mające na celu pełne wyjaśnienie okoliczności sprawy i pociągnięcie do odpowiedzialności wszystkich zamieszanych w korupcyjny proceder. 35-letni Mateusz D., który doprowadził do tragicznego wypadku na ulicy Wośnickiej w Radomiu, powodując śmierć 18-letniego pieszego, został skazany przez Sąd Rejonowy w Radomiu na karę 2 lat pozbawienia wolności. W wyniku wypadku, który miał miejsce 1 maja 2021 roku, oskarżony stracił kontrolę nad pojazdem, wjeżdżając na chodnik i potrącając dwóch mężczyzn. Mateusz D. kierował samochodem marki BMW, prezentując możliwości auta potencjalnemu nabywcy. Podczas jazdy ulicą Wośnicką przekroczył dozwoloną prędkość o ponad 43 km na godzinę, co doprowadziło do utraty kontroli nad pojazdem, zjechania na przeciwny pas ruchu i ostatecznie potrącenia dwóch pieszych. W rezultacie zdarzenia jeden z pieszych, 18-letni mężczyzna, zginął na miejscu, natomiast jego ojciec doznał obrażeń ciała i został przewieziony do szpitala.
W listopadzie ubiegłego roku Sąd Rejonowy w Radomiu orzekł karę 2 lat pozbawienia wolności dla Mateusza D., zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych na okres 5 lat oraz zadośćuczynienie finansowe dla rodziców zmarłego nastolatka, 10 tysięcy złotych dla ojca i 8 tysięcy złotych dla matki. Dodatkowo oskarżony został obciążony kosztami zatrudnienia adwokata przez rodziców ofiary. Arkadiusz Guza, rzecznik Sądu Okręgowego w Radomiu, poinformował, że od wyroku sądu pierwszej instancji apelację złożyły wszystkie strony procesu. Obrońca oskarżonego, prokurator oraz pełnomocnik oskarżycieli posiłkowych, czyli rodziców ofiary. Sprawa znajdzie swój dalszy ciąg przed Sądem Okręgowym w Radomiu, gdzie zostanie rozpatrzona apelacja. Termin rozprawy apelacyjnej nie został jeszcze wyznaczony. W Krynicy Zdrój doszło do poważnego wypadku na stoku narciarskim, w wyniku którego 14-letni chłopiec z Warszawy walczy o życie w szpitalu. Zdarzenie miało miejsce na stacji narciarskiej Jaworzyna Krynicka Czarny Potok, gdzie grupa narciarzy wjechała na chwilowo wyłączoną z użytku trasę. W piątek wieczorem narciarze zdecydowali się na zjazd trasą, która została tymczasowo zamknięta z powodu prac ratraka przygotowującego powierzchnię do jazdy. Maszyna, ze względu na stromy stok, była zabezpieczona stalowymi linami wspomagającymi jej stabilizację. Dwie osoby z grupy zdołały ominąć przeszkody, jednak 14-latek zahaczył o liny i doznał poważnych obrażeń. Kierownik stoku niezwłocznie powiadomił służby ratunkowe o wypadku. Poszkodowany chłopiec został poddany reanimacji jeszcze na miejscu zdarzenia, a następnie przewieziony do szpitala, gdzie przebywa na oddziale intensywnej terapii. Policja pod nadzorem podinspektor Katarzyny Cisło z Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie rozpoczęła dochodzenie w celu wyjaśnienia okoliczności i przyczyn wypadku. Badane są m.in. warunki panujące na stoku w momencie zdarzenia oraz działania podejmowane przez obsługę stacji narciarskiej. Aditya Verma, student z Orpington w Kent, został uniewinniony przez sędziego w Madrycie po tym, jak przyznał się do żartu na temat wniesienia ładunku wybuchowego na pokład samolotu i bycia członkiem talibów w prywatnej grupie na Snapchacie w lipcu 2022 roku. Sędzia orzekł, że nie znaleziono dowodów wskazujących na realne zagrożenie. Żart Vermy, wysłany do przyjaciół przed wejściem na pokład samolotu EasyJet, został zauważony przez brytyjskie służby bezpieczeństwa, które powiadomiły o nim hiszpańskie władze, gdy samolot znajdował się jeszcze w powietrzu.
W odpowiedzi wysłano dwa hiszpańskie myśliwce, które eskortowały samolot aż do lądowania na Menorce, gdzie następnie przeszukano maszynę. 18-letni wówczas Verma został aresztowany i spędził 2 dni w policyjnej celi w Hiszpanii, zanim został zwolniony za kaucją. Jego proces odbył się w Narodowym Sądzie w stolicy Hiszpanii, półtora roku po incydencie. Podczas procesu kluczową kwestią było, jak wiadomość wysłana przez szyfrowaną aplikację mogła zostać przechwycona. Jedna z teorii sugerowała, że mogło to nastąpić za pośrednictwem sieci komórkowej na lotnisku Gatwick, jednak rzecznik lotniska zaprzeczył, by sieć miała takie możliwości. W uzasadnieniu sędziego stwierdzono, że wiadomość z nieznanych przyczyn została przechwycona przez mechanizmy bezpieczeństwa Anglii, gdy samolot przelatywał nad przestrzenią powietrzną Francji. Wiadomość została wysłana w środowisku ściśle prywatnym, więc Verma nie mógł przypuszczać, że jego żart zostanie przechwycony przez brytyjskie służby. Rzecznik Snapchata odmówił komentarza w tej indywidualnej sprawie, podkreślając, że platforma współpracuje z organami ścigania w przypadkach zawierających bezpośrednie zagrożenie dla życia. Szeroko zakrojone działania operacyjne oraz wspólna praca policjantów z Wydziału do Spraw Walki z Przestępczością Gospodarczą Wrocławskiej Komendy Miejskiej oraz funkcjonariuszy pionu kryminalnego ze Strzelińskiej Komendy Powiatowej doprowadziły do zatrzymania 38-letniego oszusta. Mężczyzna, działając w warunkach recydywy, posługiwał się metodą tzw. spoofingu. Podszywał się pod inne osoby oraz instytucje w celu wyłudzenia od swoich ofiar danych lub pieniędzy. W ten sposób dokonał co najmniej 13 przestępstw z artykułu 286 Kodeksu Karnego, wzbogacając się kosztem oszukanych osób o blisko 14 tysięcy złotych. W tym wypadku, jak i wielu podobnych, schemat działania sprawców jest zawsze podobny. Najpierw dzwoni rzekomy policjant, prokurator czy pracownik banku, informując, że nasze konto zostało na przykład przejęte przez oszustów i żeby nie stracić pieniędzy, należy je jak najszybciej wypłacić, a następnie przekazać odpowiednim służbom, które zwrócą je po zakończonej akcji lub na przykład przelać na bezpieczny rachunek techniczny. Funkcjonariusze, mając wiedzę, iż mężczyzna przebywa na terenie Wrocławia, udali się pod wskazany adres, gdzie w wynajmowanym mieszkaniu zastali partnerkę 38-latka. Już po paru godzinach w progu drzwi stanął, całkowicie zaskoczony obecnością policjantów, poszukiwany przez organy ścigania mężczyzna. Zatrzymany 38-letni oszust jest dobrze znany organom ścigania, gdyż za tego typu przestępstwa był już zatrzymany w lipcu ubiegłego roku. Czynności w jego sprawie, w minione wakacje, również prowadzili funkcjonariusze zajmujący się zwalczaniem przestępczości gospodarczej ze stolicy Dolnego Śląska. Sąd zdecydował o zastosowaniu wobec zatrzymanego mężczyzny środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztu na 3 miesiące. Przypomnijmy, że za przestępstwo oszustwa grozi kara do 8 lat pozbawienia wolności.
Finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który odbył się również w Rumi na Pomorzu, zakończył się spektakularnym, lecz niebezpiecznym wydarzeniem. Tradycyjne światełko do nieba, które jest kulminacyjnym momentem charytatywnej imprezy, tym razem miało nieoczekiwany przebieg. W hali sportowej Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, pełnej zgromadzonych ludzi, odpalono fajerwerki, co stanowiło poważne naruszenie zasad bezpieczeństwa. O godzinie 20 rozpoczęło się światełko do nieba, lecz zamiast na otwartej przestrzeni, fajerwerki zostały wystrzelone w krytej hali, co wywołało ogromne zdziwienie i strach wśród uczestników. Na nagraniu opublikowanym przez portal Trójmiasto widać, jak w zamkniętym pomieszczeniu odpalane są fajerwerki, co spotkało się z krytycznymi komentarzami obecnych tam osób oraz internautów. Reakcje świadków były pełne oburzenia, a wielu z nich podkreślało nieodpowiedzialność organizatorów. Internauci wyrażali swoje zdumienie i niezadowolenie wobec tak ryzykownego działania, podkreślając, że odpalanie fajerwerków w zamkniętym pomieszczeniu jest nie tylko nieodpowiedzialne, ale również niezgodne z przepisami pożarowymi. Policja oraz władze Rumi odnieśli się do tego wydarzenia na portalach społecznościowych. Policjanci zabezpieczyli nagranie dotyczące odpalenia fajerwerków na sali Mosir w Rumi podczas finału WOŚP. Policjanci zainicjowali również czynności w kierunku artykułu 160 Kodeksu Karnego. Na miejscu wykonywane są oględziny, zabezpieczane ślady i dokumentacja eventu, przesłuchiwani są świadkowie. Organizatorem finału WOŚP był Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Rumi. Urząd Miasta Rumi wezwał w trybie pilnym szefa Miejskiego Sztabu WOŚP do złożenia wyjaśnień, a organizator został zobowiązany do współpracy ze służbami. W jednostce prowadzona jest szczegółowa kontrola, a osoby odpowiedzialne za przygotowanie tej części programu poniosą konsekwencje. Na szczęście nikt nie odniósł obrażeń, jednak taki incydent nigdy nie powinien się wydarzyć. Przepraszamy za narażenie bezpieczeństwa uczestników wydarzenia. Jest nam bardzo przykro, że ta sytuacja miała miejsce. Mimo wszystko prosimy, aby nie postrzegać całego miejskiego finału WOŚP przez pryzmat tego zdarzenia. W pracę mającego blisko 20-letnie doświadczenie sztabu zaangażowanych było kilkudziesięciu wolontariuszy, którzy kwestowali od samego rana, a setki mieszkańców zdecydowało się wesprzeć szczytny cel, jakim jest zakup przez fundację sprzętu do diagnozowania, monitorowania i rehabilitacji chorób płuc pacjentów na oddziałach pulmonologicznych dla dzieci i dorosłych. Mimo niebezpiecznego incydentu w Rumi, finał WOŚP zakończył się sukcesem. Jerzy Owsiak, założyciel fundacji, ogłosił, że do momentu publikacji materiału udało się zebrać ponad 175 milionów złotych. Tegoroczny finał miał na celu zakup sprzętu medycznego do diagnozowania, monitorowania i rehabilitacji chorób płuc u dzieci i dorosłych, szczególnie ważnego w kontekście pandemii. Hasło finału brzmiało: Płuca po pandemii. Gramy dla dzieci i dorosłych.
20 grudnia 2021 roku, w dniu, w którym doszło do napaści na sędziego Sądu Rejonowego w Miastku, zatrzymany został 39-letni mężczyzna, który działając wspólnie i w porozumieniu z ojcem poprzez użycie broni palnej, oddali strzał w okno jego domu. Ponadto tym dwóm mężczyznom zarzuca się podpalenie pomieszczenia gospodarczego na terenie posesji należącej do sędziego. Intensywna praca policjantów nad sprawą polegała między innymi na przesłuchaniach świadków, analizach zabezpieczonych zapisów z kamer monitoringu, przeprowadzeniu eksperymentu procesowego, ustaleniach z opinii biegłych, a także działaniach operacyjnych. Efektem tych czynności było zebranie przez śledczych wystarczającego materiału dowodowego, który pozwolił na doprowadzenie obu mężczyzn przed wymiar sprawiedliwości. Przeprowadzone przez policjantów przeszukanie miejsca zamieszkania podejrzanego. Przeprowadzone przez policjantów przeszukanie miejsca zamieszkania podejrzanego pozwoliło na ujawnienie między innymi broni palnej, na którą obaj mężczyźni nie posiadali zezwolenia. Ponadto funkcjonariusze ustalili, że starszy z mężczyzn, działając wspólnie i w porozumieniu ze swoim synem oraz inną osobą w ramach uzgodnionego podziału ról, podpalił przy użyciu łatwopalnej cieczy przydomową altanę, w której składowane było drewno. Łączna wartość strat, jakie spowodowali sprawcy na terenie posesji, to 8 tysięcy złotych. Prowadzone 2 lata śledztwo przez policjantów Gdańskiej Komendy Wojewódzkiej pod nadzorem Słupskiej Prokuratury Okręgowej i zgromadzone wówczas dowody dostarczyły podstaw do przedstawienia trzem osobom zarzutów popełnienia łącznie 13 przestępstw. 39-latkowi i jego 64-letniemu ojcu prokurator przedstawił zarzuty dotyczące czynnej napaści na funkcjonariusza publicznego, narażenia na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia lub zdrowia, sprowadzenia bezpośredniego niebezpieczeństwa pożaru zagrażającego życiu lub zdrowiu wielu osób, uszkodzenia, zniszczenia bądź uczynieniu cudzej rzeczy niezdatnej do użytku. Natomiast zatrzymanej w tej sprawie kolejnej osobie, 47-latkowi, zarzuty pomocnictwa w popełnieniu tych przestępstw. Przeprowadzone przez policjantów postępowanie wykazało również szereg innych popełnionych przez te osoby przestępstw, za które także odpowiedzą przed sądem. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.